Witaj w namiocie spotkania, codziennym czytaniu Pisma Świętego. Znajdź miejsce, w którym przez 5-10 minut nic nie będzie Ci przeszkadzało. Usiądź wygodnie lub uklęknij. Duchu Święty, otwórz mój umysł i otwórz moje serce abym te natchnione przez Ciebie słowa czytając poznawał i rozumiejąc przyjmował. Daj mi też siłę, abym posłuszny Bożemu natchnieniu mógł z radością kierować się nimi w życiu. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza przenoszono do Jezusa dzieci, aby położył na nie ręce i pomodlił się za nie. A uczniowie szorstko zabraniali im tego, lecz Jezus rzekł: Dopuście dzieci, nie przeszkadzajcie im, przyjść do mnie. Do takich bowiem należy królestwo niebieskie. Położył na nie ręce i poszedł stamtąd. Przeczytajmy fragment jeszcze raz. Skup się na tych fragmentach, gdzie Ewangelia mówi do ciebie dzisiaj sytuacji, w której jesteś, w miejscu, w którym się znajdujesz. Tu i teraz. Pamiętaj, że to twoja rozmowa z przyjacielem. Słowa Ewangelii według Świętego Mateusza: Przynoszono do Jezusa dzieci, aby położył na nie ręce i pomodlił się za nie, a uczniowie szorstko zabraniali im tego. Lecz Jezus rzekł: Dopuście dzieci nie przeszkadzajcie im przyjść do mnie. Do takich bowiem należy królestwo niebieskie. Położył na nie ręce i poszedł stamtąd. Pozwól słowom Pisma Świętego żyć w tobie przez cały dzień. Może masz za co podziękować, a może potrzebujesz przeprosić. Bądź uważny w ciągu dnia i zobacz, co mówi do Ciebie dzisiaj Bóg. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Do zobaczenia jutro. Bądź z nami każdego dnia.